Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnej gierki z serii Indie. W dzisiejszym odcinku zagrałem sobie w gierkę, która nazywa się Adventure of the Red Cube, czyli przygody, Adventures, czyli w liczbie mnogiej, przygody Czerwonego Sześcianu. Jak sześcian to pewnie idealna gierka dla kogoś, kto chodzi na profil matematyczno-informatyczny i lubi matematykę. Nie wiem w ogóle, o co chodzi w tej grze, nie, przeczytałem opis, ale i tak nic nie skumałem. Zrobi tę gierkę jedna osoba, pan Thomas Ketchum, czyli prawie że Tomek, czyli prawie że ja. Więc dlaczego by nie przetestować? Sam wiecie, że ja lubię takie nowe gierki, żeby coś zrobić takie boom i potem każdy nie wie, o co chodzi. Klikamy start. Muszę dotknąć flagi. Dotknąłem myszką. Nie, muszę chodzić. A, na strzałkach. Dobra, jesteśmy jakimś czerwonym sześcianem, chociaż on bardziej wygląda... Nie mogę skakać. Tu się tylko w lewo, w prawo chyba chodzi. Tak, Puszek, dobrze mi spamujesz? Dobra, to nie wygląda jak ściany, ale... O, teraz skakanie działa. Co ja nie mogę skoczyć na to? A, to trzeba się rozpędzić, mądre. Dobra, teraz muszę uniknąć kolców. Ej, ta gierka mi przypomina takie... Na pewno znacie te gry takie. Sometimes you need to jump higher, okej. Okay. Taką gierkę z Impossible któryś tam, że... O cholera. Ale to jest czułe. Okej, udało się. To jedną taką gierkę właśnie, że trzeba było chodzić tym kwadratem i gdzieś tam dojść, co nie? You got it for me. Okej, już teraz koniec tutoriala. Nie, jeszcze się zabiję normalnie. Koniec tutoriala i gramy. Fuck. <laughs> Więc jest to gierka indie, jest to pierwsza gra zrobiona przez tą osobę, tego pana Thomasa. Więc zobaczymy, ja to mówię, że... Ja coś czuję, że ja tutaj spadnę milion razy normalnie. Więc po prostu tak dla zabawy postanowiłem to... O shit! Tak po prostu dla zabawy postanowiłem sobie to ściągnąć, przetestować. Tym bardziej, że jest to odcinek nagrywany do przodu i na weekend wyjeżdżam i potem shit. I potem ten odcinek będziecie tak naprawdę widzieć dopiero... Fu. Co jest? Czemu nie mogę tu skoczyć? O, będziecie widzieć chyba dopiero za tydzień w środę. Tak więc shit. Tak więc zobaczymy, po prostu na następnym tygodniu będą odcinki tak jakby co 2 tygodnie, co 2 tygodnie, <laughs> tak, co 2 tygodnie będą odcinki, co 2 dni. Tak więc próbuję się tutaj skupić na grze i gadać, a to jest niemożliwe. Ja zawsze powtarzam, że spróbujcie sobie grać normalnie, a potem włączcie nagrywanie, nawet jeśli nie nagrywacie na YouTube'a, po prostu żeby zobaczyć, jak to jest, co nie? Jaka jest ogromna różnica tak naprawdę. Ten kwadrat niby sześcian, znaczy to nie jest sześcian, to jest po prostu kwadrat. Sześcian to jest taki, wiecie, jest figura geometryczna, która jest w 3D, można by powiedzieć, jeśli ktoś rozumie, o co chodzi. Wow, co ja odpieprzyłem w ogóle? Skacz, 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 tylko mi nie spadnij. Jak ja tu spadnę, to ja się zabiję. Znaczy jak spadnę i tak się zabiję, ale... Jumpuj! Yeah! Przeszedłem! O kurde, dobra, to ma jakąś inną grawitację. Czyli widzę, że ta gra jest ciekawa. Myślałem, że będzie tylko zwykła taka mapka i różne mapki, a jednak jak sami widzimy, tutaj są jakieś ulepsze... A ja pierwszy, jak tu trzeba głupio wskoczyć. Jak sami widzimy, to są nawet jeszcze jakieś ulepszenia. O ja! What the fuck? Okej, udało się.
Jumpuj. Jumpuj. Czyli nawet i grawitacja. Kurde, ostro. Skoczyłem, dobra, udało się. Plup. Jest ciekawie, nie powiem. Nie wiem po co te wszystko na dole tutaj tak jakoś to banalnie przeszedłem, co... Dopiero nagrywam 3 minuty i ta gra mi później powiedział, że ostatni łatwy, że teraz jest ostatni poziom. What? Co, więc myślałem, że ostatnie tamte poziomy były łatwe, więc ten ostatni poziom będzie prawie niemożliwy. Kliknij tutaj, aby zagrać w final, myszka. Ostatni poziom. Jestem w górnym lewym rogu, ale jest fajna muzyczka chociaż. Dobra, nie wiem, muszę przejść chyba. No spadaj tam. Naprawdę nie wiem, o co w tej grze chodzi, szczerze mówiąc. Myślałem, że sobie pogram, że będzie to... Nie jesteś już czerwony. No nie jestem. A raczej to są przygody czerwonego sześcianu, a ja teraz jestem czarnym kwadratem. Znaczy w ogóle nigdy nie byłem sześcianem, więc de facto nie możesz skakać. Nie wiem, co ja gram. <laughs> Czemu to tak wolno idzie? Nie narzekajcie, to ten kwadrat tak powoli chodzi, jakby miał sam nie wiem co. Myślę, że to jest prawie niemożliwe. I za chwilę mi położy kolca na drodze, co nie? A ja nie mogę skakać. <laughs> Tak będzie, się założę chyba. Dojdę do końca i będzie umarłeś. I od nowa. Dawaj, przejdę tą grę. Tę grę. Największe emocje, jakie w życiu. Tak w ogóle czemu ja mam mikrofon tak nisko? The end. Koniec. What? What? Może być koniec. Spadłem. Nie wiem, o co chodzi. Ta gra się chyba skończyła i to mówię poważnie. Nie mogę nic zrobić. Klikam z myszką, klikam strzałkami i... Nie wiem, nie wiem. Spróbuję powiększyć ekran. Nie, też nic nie ma. Nic to nie zmieniło. What the fuck? Może pójdziemy jeszcze trochę w prawo, co nie? Ja tak kliknę, bo coś mi się wydaje, że to jest taki jakiś twist, że trzeba dojść w prawo i nagle spadniemy w górnym prawym rogu. Ale nie wiem. No nie, no bez jaj mi tu. Chyba że to jest jakaś, kurde, wiecie, taka niekończąca się mapa jakaś. Że tak na serio niby ciągle spadamy, a i dojdziemy aż do tego górnego prawego rogu gdzieś. A może to ten twórca zrobił tak specjalnie, żeby każdy myślał tak jak głupi Stilgar, czyli przecież tą grę trzeba jakoś przejść, więc to nie jest koniec. I teraz się każdy głowi, co robić, żeby dojść tam do tego górnego prawego rogu, bo to jest takie tajemnicze i myśli, jak tam dojść, a tam się nie da <laughs> dojść na serio chyba.
Chyba tak, moi drodzy widzowie, nie wiem, to była jedna z najdziwniejszych gierek z serii indie. Zresztą większość z nich jest dosyć dziwna, tak więc nie ma co się dziwić, ale spodziewałem się gierki, której sobie pogram więcej i dłużej, bo tam w opisie było, że jest trochę tych leveli trochę więcej niż zagrałem, chyba że to serii tak szybko zleciało. Jeśli ktoś chciałby sobie w tę grę zagrać i jakoś ją przejść, to zapraszam śmiało. A co ciekawe, można nawet tutaj w czterech graczy grać. Nie widzicie tego chyba właśnie, bo nagrywanie się włączyło, nie wiem sam, to oddzielna konsola tak naprawdę się włączyła. No ale nie wiem sam. Nie wiem, escape. Escape, nie działa. Pause, new. Ja mogę od nowa zacząć grać. No czemu by nie? Czemu mamy nie grać dwa razy tą samą grą? Nie no, moi drodzy widzowie, na tym zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Jeśli ktoś może sobie zagra tak chamsko, albo jak mi teraz idzie, co nie? A, fuck. To może jak ktoś sobie sam zagra i może kto wie, tutaj są jednak serio, można tą grę jakoś przejść, to niech mi napisze, mogę nagrać jeszcze raz z miłą chęcią. Shit. No ale mam nadzieję, że ten odcinek wam się, fuck, jak najbardziej podobał. Tak więc ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia i czekajcie, tylko to przejdziemy. Yeah. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!